Już? Chyba już. Dzień dobry lub dobry wieczór. W końcu nie wiadomo, kiedy będziecie to oglądać. Spotykamy się trzeci raz. Tak, trzeci. To już nie byle co. To nie jednostkowe wydarzenie. Trzy razy to już seria. To już jakiś ciąg. A ciąg to przynajmniej trzy elementy ułożone w jakimś porządku. A ponieważ pierwszy odcinek był pierwszy, drugi odcinek był z kolei drugi, a przed chwilą powiedziałem, że ten jest trzeci, to już mamy jakiś porządek, jakiś ciąg. Nawet można powiedzieć, że to jest ciąg uporządkowany. A co w dzisiejszym odcinku? Kontynuujemy sprawę nowe w szopie. Nowe w szopie. Powiem tym, którzy wyłączali po trzeciej sekundzie, może dzisiaj zdążę powiedzieć, że to są rzeczy, które już były kiedyś w sklepie i te, które jeszcze nie były w sklepie. One pojawiają się w dziale nowe w szopie tylko dlatego, żeby nie szukać po wszystkich stronach i sobie tam znajdować, co było, a co nie było. A dzisiaj będę mówił o modelach kartonowych. Ponieważ Kurt mnie prosił o to. No to proszę bardzo. Pierwszy model, jaki chcę przedstawić, wydawnictwa GPM Sztukas. Do niego są też laserki. I tutaj zaraz już ortodoksi kartonowi krzykną: jakie laserki? To się samemu robi. Nie wolno tak. A ja uważam, że można. To przyspiesza tylko pracę. Dzięki temu mniej poświęcamy na główną bryłę, więcej na szczegóły. A ponieważ w modelach kartonowych w stosunku do tego, co było kiedyś, mamy dużo więcej detali wnętrza, to wtedy na tym się skupiamy i szybciej przechodzimy do następnej pozycji. Następny model P2. O nim już coś powiem, bo o Sztukasie to wszyscy wiedzą, to po co. P2. Samolot powstał na zlecenie i pod patronatem NKWD.
Konstruktorzy zostali zebrani, pilnowani i nie wypuszczono ich, dopóki nie wymyślili jakiegoś samolotu. Tak powstał właśnie P2. P2 miał za zadanie być szybkim, nurkującym bombowcem. Lekkim. Był bardzo lekki. Był szybki. Niestety nie był zbyt stabilny w powietrzu, ale za to było ich dużo. Poza tym jego udźwig, planowany, założony około 1000 kg, w praktyce stosowany był do 500 kg. To było mniej więcej tyle, co samoloty myśliwskie w tym czasie przenosiły. A nawet mniej, bo jak wiemy, Korsarz to 2 tony był w stanie zabrać ze sobą. Następny model kartonowy Avenger. O nim nic nie powiem, bo mówiłem ostatnio. GPM zaproponowało nam Blenheima. Oczywiście już dawno, dawno, dawno temu, ale ponieważ akurat już nie miałem, więc mamy Blenheima z bardzo ciekawą, taką kanciastą kabiną, szeroką, wygodną, przejrzystą. Ciekawa konstrukcja. Samolot wymyślony był w 1934 roku na życzenie prywatnego odbiorcy, ale RAF stwierdził, że proszę mi z tego zrobić bombowca. Zrobiono więc samolot bombowy. W 1936 zaczął wchodzić on do uzbrojenia. Miał być to szybki, lekki bombowiec. I jak zaczęła się wojna, to już nie był tak rewelacyjny jak na samym początku, kiedy był wprowadzany. Tym bardziej, że wtedy Brytyjczycy nie za bardzo potrzebowali bombowców. Oczywiście bombardowali jeszcze wybrzeże francuskie, gdzie Niemcy gromadzili sprzęt desantowy, ale przede wszystkim potrzebowali się bronić, potrzebowali myśliwce. Więc między innymi zrobili Beaufightera. Z tym, że Beaufighter, też są laserki do niego, z tym, że Beaufighter był ciężkim myśliwcem. Dwusilnikowy, ciężki myśliwiec z potężnym uzbrojeniem 4 działek 20 mm w komorze bombowej zainstalowany, ale na początku wojny nie miał za bardzo możliwości się wykazania, ponieważ potrzebne było przede wszystkim lekkie myśliwce, które szybko wzniosą się w powietrze i będą skuteczne w ciasnej walce manewrowej.
Natomiast w nocy doskonale spełnił swoją rolę. Po pierwsze dlatego, że był duży, że miał duże zbiorniki paliwa. A jednak nocne bombowce musiały być długo w powietrzu i tam czekać na przeciwnika. A duże samoloty miały większe zbiorniki, czekały dłużej, mniejsze, mniejsze, czekały krócej. Poza tym można było później do Bivweiktera, bo było miejsce, włożyć radary. I dzięki temu skuteczność jako nocnego myśliwca była jeszcze większa. Koniec z drugą wojną, teraz wchodzimy do wojny wietnamskiej. Phantom. Piękny samolot. Legenda amerykańskiego lotnictwa. Używany właśnie w Wietnamie. Do niego mamy też laserki. Używany w Wietnamie. Początkowo wymyślono, że broń strzelecka nie jest potrzebna, ponieważ miały już walki myśliwskie wyglądać w ten sposób, że będą razić się już spoza pola widzenia, z dużego zasięgu rakietami, co jednak w praktyce okazało się inne. Tym bardziej, że politycy wymyślili sobie, że nie można tak, to nieładnie jest tak strzelać, trzeba najpierw podlecieć, upewnić się, że to jest przeciwnik wzrokowo i dopiero wtedy walczyć. A w tej sytuacji broń rakietowa nie za bardzo się nadawała, ponieważ groziła, że samemu się odłamkami dostanie. Walczyli między innymi z takimi samolotami. MiG-21. Radziecki odrzutowy samolot. Tutaj mamy wersję oczywiście już późniejszą, którego można zrobić w wielu wersjach. Wersji polskiej, czeskiej, radzieckiej, chorwackiej, wietnamskiej i węgierskiej. I kolejny samolot z Wietnamu. Szturmowy A7 Korsarz. Był bardzo lubiany przez pilotów ze względu na dobre własności przy starcie i lądowaniu. Miał duże możliwości uzbrojenia i dzięki temu skuteczny w wielu różnych rodzajach operacji szturmowych, atakowania celów naziemnych. Następne samoloty niezbyt udane.
Starfighter. Starfighter został wymyślony zgodnie z wymaganiami pilotów. Spotkali się z pilotami w Korei i zapytali, co chcecie. Powiedzieli, chcemy szybki, z dużym przyspieszeniem samolot manewrowy. No i dostali. Co prawda, żeby go zrobić, trzeba było go maksymalnie odchudzić, ponieważ silniki wtedy jeszcze nie były zbyt mocne i trzeba było zejść z masy. Zmniejszono skrzydła bardzo, profil, żeby go przyspieszyć, zrobiono jak najbardziej cienki i dzięki temu samolot osiągał wymagane prędkości, natomiast niestety wymagał dużych prędkości przy starcie i lądowaniu, co powodowało wiele wypadków. Najmniejszy błąd od razu był zakończony katastrofą. W 68, jeśli dobrze pamiętam, Amerykanie zrezygnowali już z tego samolotu i wtedy zaczęła się kariera międzynarodowa. Lockheed postanowił to sprzedawać. Udało mu się wypromować ten samolot. No i bardzo wielu krajów to kupiło. I mieli te same problemy, plus dodatkowe jeszcze inne problemy z typu odwrotna manetka gazu, co właśnie przy starcie i lądowaniu powodowało, że Niemcy nazwali ten samolot owdawiacz lub też śledź do namiotu. Natomiast bardzo udanym samolotem był Mirage 3. Francuski myśliwiec. Sukces eksportowy, bardzo wiele krajów go użyło i była dobra platforma do rozwoju następnych samolotów, m.in. Mirage 2000, a także izraelskiego Kfira. No i coś, co nie powinno latać, a lata. F-117. Nie powinno latać, ponieważ aerodynamicznie jest to tak niedoskonała rzecz, że nie ma prawa latać, ale komputery pozwoliły, żeby na tym już można było latać. Samolot nazwany przewrotnie F, czyli myśliwiec, Fighter. Ale on nigdy nie miał być myśliwcem. Może w pierwszych założeniach. Jednak stwierdzono, że będzie to samolot do zadań specjalnych, do bombardowań precyzyjnych celów, które były niezbyt wielkie, ale dobrze chronione. Trzeba było niepostrzeżenie się do nich dostać. I to zapewniała właśnie technologia budowy tego samolotu.
Tego nie trzeba przedstawiać. Antek z laserkami. A przedstawię Belfegora, czyli M15, polski cud. Samolot zbudowany na zlecenie Związku Radzieckiego. Postanowili mieć najlepszy, najszybszy, najcięższy, nie wiadomo co tam jeszcze, samolot rolniczy z napędem odrzutowym. Na polach Kazachstanu czy innych wielkich polach Związku Radzieckiego miało to rację bytu pod warunkiem, że paliwo było też nie kupowane, tylko dostarczane. A rozliczenia międzyresortowe gubiły koszty eksploatacji tego samolotu. Innym samolotem, oprócz Miraża, który był nowością, a tego nie powiedziałem, to jest drugi. Eurofighter, też nowość GPM-u. Eurofighter jest to podstawowym samolot współczesnej Europy Zachodniej, myśliwski i wielozadaniowy. Ale lubimy duże, nie? Liberator. Liberator to już był wielki, czterosilnikowy samolot. Bardzo dobre własności lotne miał. Piloci go bardzo lubili. Na początku nie za bardzo, bo nie miał wtedy tych samouszczelniających się zbiorników. Więc jeżeli ktoś zrobił nim dziurkę, a jeszcze przepuścił przez to pociski na przykład zapalające, to się bardzo łatwo to zapalało i nie chciało zgasnąć. Ale później zmieniono te zbiorniki, już było lepiej, już nie było takiego problemu. Są też laserki do niego. No i jeszcze większy. B-29. Superforteca. I to rzeczywiście była superforteca, bo był bardzo silnie broniony ten samolot. Był bardzo szybki, latał na bardzo dużych wysokościach i miał bardzo duży udźwig. Początkowo Amerykanie stosowali właśnie te zalety, czyli latali na bardzo wysokich pułapach, bombardowali cele na ile się dało precyzyjnie, choć wtedy urządzenia celownicze były dość precyzyjne, ale trzeba było wziąć poprawkę na jakiś tam rozrzut, który mógł się zdarzyć przy takim lataniu z takiego pułapu. Ale mimo wszystko Japończycy jakoś sobie wymyślili. Zaczęli budować samoloty do przechwycenia B-29, które szybko się wdrapywały na górę i robiły im szkodę. Więc zmieniono technikę i te samoloty latały naprawdę na bardzo niskich pułapach, na maksymalnej prędkości.
I tu okazało się, że te straty były dużo, dużo mniejsze. I to tyle, jeśli chodzi o modele kartonowe, które przyjechały właśnie. Oprócz tego przyjechały jakieś takie dodatki jak relingi, czyli to jest to, co to takie barierki na statku, które tam nie pozwalają marynarzom. Marynarze to o tym wiedzą. Ale nie marynarze to też wiedzą, bo jak mają chorobę morską, no to wtedy się przez tą barierkę właśnie przechylają. To jest właśnie reling, przez to się przechylają i tam karmią ryby. Są też trapy i drabinki, ale są też nie fotodrabione, a kartonowe relingi. Kartonowe są dużo, dużo tańsze, wymagają większej ostrożności, ale też bardzo fajny efekt dają przy pracy modelu. I to wszystko dzisiaj. A skoro Kurt sobie życzył, żeby mu zrobić taki odcinek, nie zapłacił za to. Ale sobie życzył i ja to zrobiłem i ja go pozdrawiam. Pa, pa.